Spotkałeś się z Jezusem, gdyś rano zbudził się? On czekał już na ciebie, byś z Nim rozpoczął dzień. Pan zawsze z tobą, gdy ty trwasz w Nim. Pan zawsze z tobą, Bóg Ojcem Twym. Czy na zgromadzeniu jesteś w imieniu Jezusa? To nim przyszedłeś na nie, oczyściła się twa dusza. Gdy poszedłeś do pracy, czy Jezus z tobą jest? Wszak On i w pracy chce nowym czynić cię. Gdy wracasz z pracy, czy nadal On z tobą jest? Także i w domu twym On wciąż przebywać chce. Gdy gotujesz obiad, czy Jezus wspiera cię, by mąż, gdy wróci z pracy, z Jezusem znalazł cię? Czy każdego dnia ćwiczysz pobożności się, by zawsze żyć dla Niego, by wracając uznał cię? Kiedyś pewnego wieczoru, w spotkaniu tutaj takim wieczornym, zadałem pytanie, jak przygotować się na spotkanie z Jezusem? Co robimy, żeby przygotować się na spotkanie z Jezusem? Często człowiek nie zastanawia się, nie myśli, że w sumie przygotowujemy się na spotkanie z Jezusem w każdej chwili, w każdym słowie, w każdym czynie, w każdej myśli. Jeżeli wszystko, co robimy, będziemy chcieli zrobić dla Niego, to zrobimy to w ten sposób, jak się Jemu podoba i wtedy przygotowujemy się na spotkanie z Jezusem. Jeżeli zaniedbujemy, wydaje nam się drobne sprawy, zaniedbamy też większe. Jeżeli nauczymy się marnować chwilę, zmarnujemy całe życie. Jeżeli nie nauczymy się wszystkiego robić w Jego imieniu, aby być gotowymi na spotkanie z Nim, nie będziemy gotowi na spotkanie z Nim. Zanieczyścimy się i kiedy On wróci, nie uzna nas za godnych, aby nas wziąć do swojej wieczności. A więc gdy idziesz do pracy, czy idziesz tam z Jezusem, gdy wracasz do domu, czy też ten Jezus z tobą jest, gdy idziesz na zgromadzenie, czy oczyszczasz się, żeby stanąć przed Nim w taki sposób, jakiemu się to należy, bo On zapłacił za nas. A gdy wychodzisz, czy jesteś Mu wdzięcznym za to, czy wdzięczną, co On uczynił dziś? Czy w każdej chwili o wszystkim myśląc, myślisz, żeby zrobić to dla Niego? Jeżeli nie, to mnóstwo rzeczy nie zrobisz dla Niego albo prawie nic. Kto nie jest wierny w małym, dokończ. Jeżeli nie będziemy w najmniejszej sprawie czynić to dla Pana, to nie zrobimy nic więcej, jak tylko to, co zrobiliśmy w tej małej sprawie. To znaczy nic dla Pana. Wydaje ci się, że może mała sprawa, nic wielkiego, odezwanie się do kogoś, reakcja na coś. A później się okazuje, że kiedy przychodzi do większych spraw i do służby, nie jesteś gotowym czy gotową. Wiem, że to nie jest łatwe, że człowiekowi to umyka, że wróg wszystko robi, żeby temu przeszkodzić. I, i stara się o to, żebyśmy zapomnieli, że dla Niego żyjemy, dla Niego umieramy, pańscy jesteśmy. Jeżeli chcemy naprawdę spotkać się z Jezusem, jak On wróci, to przykłożmy się do każdego szczególiku w naszym życiu. Tak to się przygotowuje oblubienica na spotkanie z oblubieńcem. A wtedy, nim zrobisz coś złego, to będziesz wiedzieć, że później będziesz musiał pokutować z tego. Nie będzie inaczej u Pana. Ludzie sobie myślą, że zrobią coś złego, potem jakoś to się wyprostuje. Jeżeli w pracy coś zmarnujesz, to się nie wyprostuje, trzeba za to zapłacić. Jeżeli zrobimy coś złego, to musimy przyjąć to zapłatę, a zapłata Jezusa nie dostanie nikt zapłaty Jezusa, jeśli nie będzie pokutować ze swojego grzechu. A więc w sumie, jeżeli nauczymy się zapominać o swoich grzechach, nie przygotujemy się na spotkanie z Panem. Pamiętajmy, że to jest największa, najważniejsza sprawa naszego życia. To, co doświadczamy, czym Pan nas obdarza. Chwała Bogu za to. To jest piękne i, i wspaniałe, ale każdy szczególik jest ważny. I kiedy rozumiesz Chrystusa, widzisz szczególiki, które odchodzą od Chrystusa. Widzisz te szczególiki, którymi diabeł chce odprowadzać ludzi od tego, po co Jezus przyszedł. One wyglądają biblijnie, wyglądają całkiem fajnie, ale widzisz, że to już nie jest Chrystus. To jest Belial. Myśmy, niech Bóg pomoże nam, by w tym zborze jak najwięcej ludzi mogło być gotowych na przyjście Jezusa Chrystusa. Abyśmy sobie nawzajem w tym pomagali. Pamiętaj, w każdej sprawie, gdy gotujesz i robisz cokolwiek, to zrób to dla Jezusa. Jak wracasz do domu, to spotkaj się ze swoją żoną dla Jezusa, ze swymi dziećmi.
Wtedy poznasz, jak Jezus by wrócił do domu, a ty poznasz, jak się wita Jezusa, kiedy wraca do domu, a dzieci poznają, jak żyją rodzice, którzy żyją w każdym szczególe dla Jezusa Chrystusa. Kto skorzysta z tego? Wszyscy. Ale jeśli w tych szczegółach i w innych rzeczach nie będziemy myśleć o Jezusie, ale o swoim ja, pomyślimy sobie, że może w tych wielkich się wtedy przygotujemy, w tych cudownych rzeczach. Kto nie jest wierny w małym, temu się nie powierza sprawy wielkiej. Kto nie jest wierny w cudzym, nie powierzy ktoś mu sprawy własnej. Niech Bóg pomoże Tobie i mi trzeźwym być, czujnym być. Cokolwiek robimy, zróbmy to dla Pana. Będzie boleć, będzie boleć, bo Pana też bolało, ale przynajmniej będziemy uczyć się, jak przygotować się na spotkanie z Panem. Wtedy każda rzecz będzie ważna. Mi nie chodzi o, o takie, jak to powiedzieć, demoniczne wyliczanie wszystkiego i taka kontrola demoniczna. Chodzi mi o radosne życie dla Pana w każdym szczególe, w każdym szczególe, w każdej, w każdej chwili, w każdym momencie. Jeżeli coś się nie powiedzie, wtedy On jest tym, który pierwszy usługuje swoją ofiarą na krzyżu, żebyśmy się obmyli, oczyścili, tak jak kochający ktoś daje możliwość uratowania się. I znowuż daje nam możliwość, żebyśmy dalej mogli praktycznie przygotowywać się na spotkanie z Panem Jezusem Chrystusem. Niedbałość w tak ważnych sprawach skutkuje tym, że Jezus przyjdzie i powie, nie znam Cię. Kto niedbale czyni dzieło Boże, przeklęty jest. A więc niech Bóg pomoże Tobie i mi kontrolować, jak, jak celnik, jak, jak kontroler w pracy, to, co się dzieje, aby to było dla Niego. Wiecie, Jezus chciałby być jeszcze więcej na ziemi widoczny, w nas i pośród nas. Diabeł chciałby jeszcze bardziej zasłonić obraz Jezusa Chrystusa. Toczy się wielka bitwa o to. Niech Bóg pomoże Tobie i mi w każdym jednym szczególe nauczyć się żyć w ten sposób, jak Jezus chce. Wtedy, rozumiecie, przyłożymy rękę do tej sprawy i do tej sprawy i zawsze będziemy starać się i myśleć o tym, żeby to było dla Jezusa, żeby to uczciło Jezusa, który za mnie i za ciebie umarł na krzyżu. Niech to sprawia nam wielką radość, że doświadczamy, że Pan dba o każdy szczegół tego obozu. To dzięki Niemu dostajemy to, czym się tutaj dzielimy. To dzięki Niemu okazujemy bogactwo Chrystusowe w tych wszystkich słowach, w tych wszystkich przesłaniach, które płyną z tych pieśni. To On chce się przechadzać i uwielbiać się. Zadbał o nas całkowicie. Kto może z was powiedzieć, że jest zapracowany w tej sprawie, którą tutaj doświadczamy na zgromadzeniach? Kto z was ciężko pracuje, żeby to mogło tutaj być uczynione?
Odpoczywamy. A w sumie doświadczamy, że ktoś inny pracuje. Kto pracuje? Pan Jezus i chwała Bogu za to. Dlatego jeśli On pracuje, to każdy szczegół tej sprawy jest zapięty, bo On czyni to dla chwały swojej, dla chwały Ojca. Pamiętajmy, spotkałeś się z Jezusem, gdyś rano zbudził się. On czekał już na ciebie, byś z Nim rozpoczął dzień. Jak z Nim rozpoczniesz dzień? Czystości, otwartości wobec tych wszystkich wydarzeń, na które napotkasz, aby czynić się z Nim, razem z Jezusem. I wtedy, gdy usłyszysz, spotkałeś się z Jezusem, gdyś rano zbudził się, odpowiesz zaraz amen. On na mnie czekał tam. Byliśmy już razem i wszystko już wiem. On pójdzie przede mną, ja za nim i wszystko dobrze wydarzy się. Jesteś spokojny i spokojna, nie musisz się obawiać. Jeśli spotkałeś się z Jezusem już z samego rana, to znaczy, że On cię ma dla siebie, dla swojej chwały. Jesteś gotowy i gotowa uczynić to, co Mu się podoba. Pamiętajmy, to jest przesłanie od Pana. Wiem, że, że potrzebujemy Ducha Bożego, trzeźwości chrześcijańskiej, żeby w rzeczywistości zwracać uwagę na to, co czynimy, jak to czynimy. Czy to nadal jest Kościół, który przygotowuje się na spotkanie z Jezusem Chrystusem, czy, czy zaniedbanie, które próbuje później coś ponaprawiać, połatać i jakoś to przynieść i powiedzieć, no, no w sumie starałem się, czy starałam się. Niech Bóg pomoże, żeby to był Chrystus w nas, nadzieja chwały. Amen.